Dzień dobry Państwu, witamy w nowym odcinku podcastu Naczelni. Dzisiaj taśmy, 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 taśmy. Bardzo dużo taśm, różnych taśm.
Zrobimy sobie słuchowisko.
Chyba tak. I wytłumaczymy Państwu, o co w tych taśmach chodzi. I to już wszystko za chwilę w podcaście Naczelni z Tomkiem Sekielskim. Zapraszamy.
I Bartkiem Węglarczykiem.
Naczelni. Zapraszają Tomasz Sekielski i Bartosz Węglarczyk.
To jest niebywało, jak taśmy rządzą polskim życiem politycznym.
Taśmy w cudzysłowie.
Wszyscy nagrywają wszystkich.
Powiedzmy, że taśmy w cudzysłowie, bo to raczej nagranie cyfrowe było.
Taśmy tak, to prawda, taśmy są, trzeba by jakieś nowe znaleźć.
Nagrania.
Nagrania, dobrze, nagrania. Niech będzie nagrania, w takim razie nagrania o nodze, to jest jeden z największych hitów. Posłuchajmy od razu, a potem zastanowimy się, o co w nich chodziło.
Ale poczekaj, poczekaj, ale może słowo wprowadzenia.
Wszyscy wszystko wiedzą. Nie wiedzą.
Nie, słowo wprowadzenia.
Proszę bardzo.
Nie, nie, słowo wprowadzenia ode mnie.
Bardzo proszę.
Muszę.
Proszę bardzo.
A teraz posłuchają Państwo pierwszego nagrania najbardziej pazernej grupy polityków, jakich Polska widziała.
A używałeś innych słów przed programem.
Ale teraz muszę używać parlamentarnych.
To w takim razie, jak wspomniałem, noga.
Chcecie trudne pytanie, którego ja się na przykład boję?
No.
Znaczy ja nie wiem, czy ono ma sens, nie? Ale jakby pan poseł powiedział, pan minister powiedział, dlaczego w momencie, w którym bezpośrednio przed albo bezpośrednio po operacji kolan Jarosława Kaczyńskiego otrzymywał dotację szpital imienia profesora Grucy?
A wiesz, jakbym to powiedział? Tak? To było przed? To było po? Nie mam takiej wiedzy.
Nie prowadzę kalendarza pana premiera, operacji pana premiera Kaczyńskiego.
Operacji. No, dokładnie. Mówisz?
No, myślę, że nie wiem.
Takie operacje są planowane na... Nie.
Ja bym powiedział, nie mam takiej wiedzy, to jest koincydencja.
Nie.
Ale żebyś nie był, wiesz...
Nie, ale dobrze, że w ogóle mi to do głowy nie przyszło. A tam był jakiś związek? Tam bardziej było tak bardziej, że wiesz, ale to tak działa, nie? Po prostu szef przyjeżdża do szpitala z Pawełkiem, bo tam coś sobie złamał, no i gada z tym profesorem i mówi, a co tam słychać? No mówi, że przydałoby się to i to, to proszę napisać do funduszu. No tak to działa, nie? Ale nie powiem tego.
Fajnie się rozporządza nie swoimi pieniędzmi, żeby Pawełek mógł sobie coś naprawić.
Nie, prezes.
A to tam było, że z Pawełkiem przyjeżdżał. To rozumiesz,
Przyjechał, Pawełek podtrzymywał prezesa w drodze do szpitala.
I potem oczywiście wiemy o tym, że to są te same szpitale, w których ci ludzie, ci politycy lądują potem z innymi rzeczami, nie tylko z nogą prezesa, ale potem z innymi rzeczami.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy korzystają z NFZ i nie mają Funduszu Sprawiedliwości w dyspozycji, żeby robić sobie operację i jeszcze tam przelewać 18 banieczek.
Widzisz, bo to też ten Fundusz Sprawiedliwości ma wiele nazw. Jedną z nazw jest Fundusz Zdrowia i to jest Fundusz Zdrowia prezesa i jego współpracowników.
Prezesa.
Na koniec, znaczy ty mówisz o pazerności, ja bym też użył słowa też na P i ono brzmi podłość. I myślę, że w ogóle te rozmowy na temat tego, jak się przedstawić na tej komisji, no bo słuchamy oczywiście rozmów najważniejszych urzędników Ministerstwa Sprawiedliwości, poprzedniej ekipy, oczywiście pan Romanowski i ówczesny wiceminister sprawiedliwości, który rozmawia ze swoimi podwładnymi o tym, jak odpowiadać na pytania komisji, która nadchodzi,
Z urzędniczkami, które siedzą.
które <laughs> obecnie siedzą. Tak jest.
Za kratkami.
Tak.
Nie na kanapie.
Tak. I oczywiście mamy taki wgląd w to, jak wygląda, jak funkcjonuje państwo, w którym urzędnicy państwowi naprawdę szczerze wierzą w to, że to jest ich prywatna kasa, niepubliczna i że w związku z tym nikomu nic do tego. Bo zobacz, jakby to są takie rozmowy, wyobraź sobie, jakby to rozmawiał biznesmen prywatny, który mówi, idę do tego szpitala, chcę tam coś załatwić, to ja im zbuduję coś w tym szpitalu albo dam im nowoczesny sprzęt, pomogę sobie w ten sposób.
Mhm.
Tak to działa na świecie. Tak budują, bogaci ludzie budują skrzydła całe szpitali na przykład w USA.
Mają kasę, budują.
Mają prywatne pieniądze, wydają je jak chcą, jeżeli to pomaga społeczności i kupują na przykład sprzęt do szpitala, to super, to tym lepiej. Oczywiście problem się zaczyna, kiedy to są publiczne pieniądze. Ciekawe, co na to minister zdrowia też. Czy minister zdrowia uważa, że to jest okej, że urzędnicy państwowi sobie załatwiają prywatne rzeczy przy użyciu publicznych pieniędzy w szpitalach?
Ale wiesz co, zwrócę tutaj uwagę na jeszcze jedną sprawę, znaczy, która jest szalenie oburzająca.
Podłe.
Te nagrania pochodzą już, akurat to nagranie pochodzi z tego roku.
Tak. Oni już nie byli formalnie urzędnikami Ministerstwa Sprawiedliwości wtedy.
I tutaj nie. I oni przygotowują się do mataczenia w sprawie.
Tak.
To jest po prostu zmowa ekipy ludzi, która sama wie, że prawdopodobnie może dostać zarzuty prokuratorskie, może to trafić przed oblicze sądu, będzie, wymiar sprawiedliwości się nimi zajmie, więc przygotowują sobie wersję, jak zeznawać, żeby się wywinąć z numerów, które robili. To jest klasyczne mataczenie. Ja szczerze mówiąc oczekuję, że Sejm w te pędy, jeśli tylko wniosek o uchylenie immunitetu się pojawi, ten immunitet uchyli, a pan Romanowski prewencyjnie trafi do aresztu, aby dalej nie mataczyć w sprawie.
To prawda, bo oczywiście musimy pamiętać o tym, że dlatego się ta rozmowa odbywa w grupie, żeby wszyscy tak samo zeznawali potem i żeby te zeznania się sklejały do kupy. Więc tak jak Tomek słusznie odpowiedziałeś, jest to wikipedyczna definicja matactwa. To posłuchajmy może w takim razie drugiej taśmy, równie ciekawej. Porozmawiamy o niej za sekundę. Posłuchajmy najpierw.
Wiesz co, bo ja mam case na przykład dotyczący Morawieckiego i Szłapki, to z 21 roku.
Uchyliła decyzję, prawda, o odmowie.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
No wiesz, my na pewno odmówimy, no bo ja tutaj nie widzę podstaw, żeby wszczynać postępowanie, to jest totalny becek, czyli po prostu brak cech przestępstwa, prawda, i to będzie na 100% odmówione od nas.
Mhm.
Ale sąd śródmiejski orzeka jak orzeka, prawda, ja tutaj apeluję już od dłuższego czasu.
Mhm.
No a Kostka Janusz to już w ogóle, <laughs> że tak powiem. No i jeżeli trafi ta sprawa do niej, no to poza tym, że ja oczywiście mogę złożyć wniosek o jej wyłączenie, co oczywiście nic nie da, bo to będą koledzy i koleżanki gdzieś to rozpoznawać, no to jak uchyli, no to pozostaje mi tylko i wyłącznie umorzyć, tak, po raz drugi.
Mhm. A powiedz mi, bo jakby my możemy też przekazać jakieś wyjaśnienia, dlaczego nie odpowiedzieliśmy w jakimś tam terminie na...
Prawda? Wiesz co, to okej, to dobrze, to znaczy ja się zwrócę oczywiście w ramach postępowania sprawdzającego o, że tak powiem, o nasze stanowisko, przy czym tutaj tak jest to szyte i ta intencja zła od samego początku sądu jest tak daleko idąca, że ja wątpię, żeby sąd w to się zgłębiał.
No tak, oczywiście, no to wiemy.
To znaczy, tak, oczywiście, bo to będzie trudniej sądowi w tym momencie, kiedy jakiś wyjaśnień udzielimy dodatkowych, dodatkowo to opisać, ale prawda jest taka, że oni to, jeżeli trafi na sędziego, który będzie zaangażowany, że tak powiem, bardzo mocno, a w sądzie śródmiejskim to jest wysokie prawdopodobieństwo, to
To była rozmowa wiceministra sprawiedliwości, znaczy uprzedzam, to nie była rozmowa żadnych tam gangsterów, nie? Tylko <laughs> wiceministra sprawiedliwości z prokuratorem żebym nie pomylił nazwiska, prokurator Romelczyk. I to jest rozmowa pana Romanowskiego właśnie z tym prokuratorem. No i co ty, Bartku, na to?
<laughs> Bardzo mi się podoba, jak prokurator mówi, no przecież to wiadomo, umorzymy, to tam zawiadomienie posła opozycji, to przecież się nie będziemy nim zajmować. No ale potem oczywiście w tym sądzie to już nie kontrolujemy tych sędziów i tam jak się zdarzy sędzia, którego nie kontrolujemy, no to on każe przywrócić, ale to stary, nie przejmuj się, to umorzymy drugi raz oczywiście, to w ogóle nie ma problemu. To jest rozmowa, która jest ważna dla mnie z jednego powodu. To jest rozmowa, która pokazuje, dlaczego układ musi być zamknięty. Dlaczego musisz mieć wszystkich od góry do dołu swoich. To znaczy od ministra sprawiedliwości, od prokuratora generalnego, poprzez prokuratorów do sędziów. I wtedy jak masz ten układ zamknięty, to jest taki idealny, jak w komunie było. W komunie, przypomnę, wszystko się odbywało w zgodzie z prawem. Te śledztwa, które miały się toczyć, się toczyły, te śledztwa, które się miały nie toczyć, się nie toczyły. Tam nigdy nie było tak, że coś było zamiatane pod stół. Nie, nie, wszystkie były formalne decyzje, sędzia zdecydował, prokurator zdecydował i tak dalej, i tak dalej. W momencie, jak jest układ zamknięty, to można to zrobić. Jak jest kawałek układu niezamknięty, no to zaczynają się problemy, dlatego panowie muszą ze sobą rozmawiać. No nie, no jeszcze trafi na tego sędziego, co go nie kontrolujemy, no to cholera wie, co się wydarzy.
Ale powiedzmy, bo sprawa dotyczy nieodpowiadania na zapytania dotyczące właśnie Funduszu Sprawiedliwości.
Tak. Sprawiedliwości, tak.
I ta sprawa Ze względu na to, że minister sprawiedliwości nie odpowiada na pytania posłów, trafia właśnie, jest skarga i sprawa trafia do sądu i tutaj jest po prostu rozmowa o tym, no, że tą sprawę umorzymy, nikt się nie będzie musiał z niczego tłumaczyć. To pokazuje też, jak mętna woda była w tym Funduszu Sprawiedliwości, że właśnie żadnych informacji nie udzielamy, nikomu się nie tłumaczymy, bo ludzie Ziobry i on sam uwierzyli, że skoro mają prokuratorów i skoro mają kilkaset milionów, które Jarosław Kaczyński najwyraźniej pozwolił im rozdawać według ich uznania i na co tylko chcą, to nie będą się z tego tłumaczyć, będą czerpać garściami, koparkami, czym, no, na maksa. A jakby ktoś jakieś zarzuty do prokuratora, to prokuratura jest nasza, więc nawet do sądu to nie trafi. A jak trafi, to i tak zrobimy wszystko, żeby sprawę umorzyć. Taki to układzik sobie zbudował pan Ziobro, opowiadając, jak walczy z przestępczością w Polsce.
To posłuchajmy w takim razie trzeciego nagrania, które też dotyczy postępowań i tego, jak się ukręca te postępowania, które trzeba ukręcić i prowadzić te, które trzeba prowadzić. Posłuchajmy.
Może zaczniemy składać zawiadomienia o podejrzeniu z 231 na każdego sędziego, który przekroczy termin instrukcyjny.
Na
<laughs>
Nawet myślę, że można po prostu sprawdzić, czy sędzia Kostka-Janusz pisze, bo jest tego już nie pisze.
O, wiesz co, to ja z chęcią ją pospoileruję, ale obiecuję, że wszczęcie się śledztwo, postępowanie w tej sprawie.
No, nawet niedługo chciałbym od razu jej decyzji. No słuchaj.
<laughs> Ciekawe.
No. Nie, no wiesz, no to wiesz, to jest po prostu no, polityka, no co ci powiem. W ogóle po prostu brak słów, no.
Dobra.
No, to jest polityka.
To jest też coś, co słychać bardzo często, to znaczy jak my robimy, to jest służba państwu, jak oni robią, to jest uprawianie polityki, trzeba tych ludzi odsunąć.
To znowu te same osoby rozmawiały.
Oczywiście jest różnica, myśmy to wszystko wiedzieli, to znaczy na tych taśmach mam wrażenie nie ma nic nowego, ale oczywiście one mają gigantyczne znaczenie, bo co innego jest przypuszczać, że coś działa w taki sposób, a co innego jest posłuchać ludzi, którzy ustawiają to.
Ale tu jest ewidentne polowanie na konkretną osobę.
Tak. Na tego sędziego, o którym wcześniej mówili, że go nie kontrolujemy, więc no może, no jak nie kontrolujemy sędziego, to oczywiście może wydać wyrok, który nie jest po naszej myśli, no więc trzeba faceta uwalić. I to jest totalna prywatyzacja wymiaru sprawiedliwości. To jest wymiar sprawiedliwości, który działa tylko dla tych, co czynią dobro. Przypomnę to sławne zdanie, za czynienie dobra nie wsadzamy. To jest z afery hejterskiej w Ministerstwie Sprawiedliwości.
Ujawnionej przez Onet.
Ujawnionej przez Onet i to są ludzie, którzy czynią dobro po prostu. I ludzie, którzy czynią dobro, mogą również czynić zło w imię czynienia dobra. I tak powstaje totalitaryzm i tak urzędnicy państwowi potem w bardzo wielu systemach, to nie jest pierwszy raz w historii się zdarza, uzasadniają to, że podejmują decyzje w interesie własnym. Tak ginie 1,5 miliarda w Orlenie. Gwarantuję, że to też było w ramach czynienia dobra. Zresztą tak, to prezes Obajtek mówił, to wszystko dla Polski było.
A mówisz o zakupie paliwa przez szwajcarską.
Po prostu jak Obajtek gubi 1,5 miliarda, to jest dla Polski. Jak trzeba uwalić sędziego, bo go nie kontrolujemy, to to jest wszystko dla Polski.
Może czynienie dobra pan Romanowski będzie mógł to dobro czynić w zakładzie karnym po prostu. Tam jest wiele osób, które wymagają resocjalizacji, skoro jest taki dobry w czynieniu dobra.
Można na przykład pisać pisma dla współwięźniów, którzy potrzebują się odwołać od wyroku albo coś.
O,
Też potrzebni są ludzie w więzieniu, którzy znają prawo. Pełna zgoda. Ale ja chcę zobaczyć te akty oskarżenia. Rozmawialiśmy o tym już w poprzednich podcastach wielokrotnie.
ale przyspieszyło, co?
Media ujawniają różne rzeczy w tej chwili. Poczekajmy na wnioski o zniesienie immunitetu i potem jak ten immunitet zostanie zniesiony, to poczekajmy na akty oskarżenia. Akt oskarżenia to jest ten moment, kiedy państwo wypełnia swoją rolę, potem już jest wszystko w rękach sędziów. Natomiast państwo wypełnia swoją rolę w momencie, gdy składa akt oskarżenia w sądzie. Nie w momencie, kiedy coś zostaje ujawnione. Zgadzasz się ze mną?
Podpisuję się pod tym. Podpisuję się pod tym, ale za chwilę już, bo teraz robimy przerwę. Króciutką.
Ale taką kilkusekundową.
Kilkusekundową i wracamy.
Zapraszamy na ciąg dalszy podcastu do aplikacji Onet Audio. Będą kolejne taśmy, a także wiele innych różnych ciekawych rzeczy.
Oczywiście.
Zapraszamy.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio.